Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie. Ha, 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 ha.
Przyjechały do lasu, narobiły hałasu. Przyjechały do boru, narobiły rumoru.
Jadą, jadą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie. Ha, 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 ha.
A misiowa jak może, prędko szuka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości swych prosi.
Jedzą, jedzą misie, trala, tralala, śmieją im się pysie. Ha, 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 ha.
Zjadły wszystkich plastrów sześć i wołają: dajcie jeść.
Zjadły wszystkich plastrów sześć i wołają: dajcie jeść.
Cieszę się, że tak świetnie się bawiliście i zrobiliśmy małą przerwę, żeby rozdać koronę dla króla i królowej parady. Nie wiem, czy zmieścimy ci koronę na ten kask, ale się postaramy. Proszę bardzo. Mamy króla z czerwonym nosem. Idę do niej, idę. Proszę bardzo.
Witamy wszystkie dzieci. Pomachają dzieci. Halo, jesteśmy tam? Bardzo się cieszę, witam wszystkich, grupa imprezowa Forte Degrees. No i co, dzieci gotowe do tańców? Tak? No to może te rekwizyty wszystkie na chwilę odłożycie, bo potrzebujemy. Co, ręce? Oczywiście, nogi wolne, bioderka, wszystko potrzebujemy. I uwaga, łapki w górę. Prosto z Afryki. Poprosimy głośniej muzykę. I uwaga, kochani, i głośniej mikrofon, panie Jacku, zróbmy hałas! I uwaga, kochani, składamy rączki, a w kościele i jedziemy na boczki, wysoko łokcie. I uwaga, kochani, rączki idą do góry. I zaczynamy nasz taniec, zaczynamy od wężyka. Wszystkie oczka patrzą.
This time for Africa.
I rączka w górę, machamy paluszkami i obracamy się. I w drugą stronę.
W imieniu Stowarzyszenia Nasz Starogard i Przedszkola Niepublicznego Akademia Pluszowego Misia i liczę, że zbierzemy się jeszcze większą grupą za rok. Do zobaczenia. Żegnajmy karnawał, tak oby plony były w tym roku bardzo obfite i dzięki tej naszej zabawie przyszła rychło wiosna. Dziękuję, oklaski dla wszystkich.
Dziękujemy serdecznie, kochani, do zobaczenia w przyszłym roku, mam nadzieję. Rozgrzewamy dalej, rozgrzewamy Starogard, mimo tego, że jest jeszcze, jest na minusie czy na plusie? Na plusie, nie? Ale rozgrzejemy jeszcze, żeby było szybciej wiosna, żeby było szybciej lato, kochani. Do zobaczenia, do usłyszenia.